Andrzej, Andrzej. Łasiczka ma się dobrze.
Czy
Kiełpina podczas obecnych robót w kierunku Jasienia czy Kiełpina podczas obecnych robót drogowych to wyłącznie czekanie w gigantycznych korkach. Wystarczy kolizja, by skutecznie zablokować ruch na odcinku kilku kilometrów, łącznie z obwodnicą. Przystępując do
Mamy czwartek, piąty dzień maja. Edyta Jankowska-Giermek. Witam Państwa i zapraszam na informacje. Gdańska trasa WZ powstanie na 5 miesięcy przed planowanym terminem. Na razie jednak każdego dnia kierowcy muszą stać w potężnych korkach. Zastosowanie twierdzenia Pitagorasa czy udowodnienie, że kąt ma 90 stopni, to tylko niektóre z zadań, z jakimi musieli zmierzyć się maturzyści. Dzisiaj obchodzimy Europejski Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Gdańska trasa WZ powstanie na 5 miesięcy przed planowanym terminem. Z początkiem lipca ruch w rejonie Jasienia i Otomina odciążyć ma Nowa Myśliwska. Prawdziwą rewolucją dla kierowców z Trójmiasta i Kaszub stanie się jednak dopiero wtedy, gdy równolegle oddany zostanie węzeł Karczemki łączący trasę z obwodnicą. Na razie jednak każdego dnia kierowcy muszą stać w potężnych korkach.
Przejazd w godzinach szczytu Kartuską w kierunku Jasienia czy Kiełpina podczas obecnych robót drogowych to wyłącznie czekanie w gigantycznych korkach. Wystarczy kolizja, by skutecznie zablokować ruch na odcinku kilku kilometrów, łącznie z obwodnicą.
Przystępując do tego typu inwestycji, zdawaliśmy sobie sprawę, że na pewno utrudnimy trochę życie kierowcom. Niemniej jednak ono przed inwestycją też było tutaj bardzo trudne, bo te korki zawsze były.
Jest jednak szansa, że męki kierowców skończą się nieco wcześniej, tak zapewniał wizytujący budowę prezydent Gdańska.
Niestety to jeszcze trochę potrwa, ale już jedziemy z górki, czyli jest szansa, że pod koniec bieżącego roku, czyli gdzieś w grudniu 2011 roku, całość ostatniego odcinka Armii Krajowej będzie ukończony.
Prace bowiem posuwają się coraz szybciej, częściowo gotowe są już ulice Nowa Myśliwska i Kartuska Północna. Obecnie trwa budowa mostów.
Nie wiem, może pogoda w końcówce zeszłego roku, listopad, grudzień nam nie dopisywała, ale zimą jednak były przynajmniej 2 miesiące, gdzie można było przede wszystkim podgonić roboty mostowe.
Jednak by kierowcy odczuli naprawdę ulgę i przejazd odbywać się miał bezstresowo, oddanie trasy WZ powinno zbiec się z inwestycją Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, węzłem Karczemki.
Wstępne złożone deklaracje ze strony właśnie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad mówią, że jest szansa, żebyśmy wspólnie przyspieszyli tę inwestycję.
Niestety wstępne deklaracje to jednak niesolenna obietnica.
W maju 2012 roku. Tak jak wcześniej żeśmy obiecywali, zakończymy tę inwestycję. Tej inwestycji specjalnie nie można przyspieszyć. Po pierwsze i wszystkie prace, które tam się odbywają, odbywają się pod ruchem, a po drugie jest to inwestycja zdecydowanie dużo bardziej skomplikowana.
Wszystko wskazuje więc na to, że węzeł powstanie w maju 2012 roku. Jednak choćby częściowe oddanie trasy WZ do użytku będzie dla tutejszych mieszkańców poważnym ułatwieniem. Niestety, na spokój i ciszę w tej części miasta odtąd już liczyć nie będzie można.
Kolejna przeprawa polskich maturzystów już za nimi. Odpowiedź na pytanie, ile kilometrów do przejścia maturysta, zastosowanie twierdzenia Pitagorasa czy potwierdzenie, że kąt ma 90 stopni, to tylko niektóre z zadań, które musieli rozwiązać maturzyści na dzisiejszym podstawowym egzaminie z matematyki. Na wersję rozszerzoną zdecydowało się zaledwie 15% zdających.
To już drugi rok, gdy matura z matematyki po kilkunastoletniej przerwie stała się ponownie przedmiotem obowiązkowym na maturze. Jednak zmiany w procesach egzaminacyjnych, które pojawiają się każdego roku, nie działają najlepiej na systemy kształcenia w liceach.
To rzeczywiście troszeczkę dezorganizuje pracę szkoły, jeżeli co roku są jakieś zmiany. Chciałabym, żeby tych zmian było jak najmniej i ewentualnie kosmetyczne. W przyszłym roku zmiana będzie dotyczyła tylko i wyłącznie egzaminu maturalnego ustnego z języka obcego. Nie będzie już rozróżnienia na poziom podstawowy i rozszerzony.
Jak zapewniają wychowawcy, najważniejsze to skupienie się na pracy i sprawdzanie samego siebie. Przy zadaniach z matematyki należy być ostrożnym, bo nawet jeden błąd powoduje utratę cennych punktów. Jednak nauczyciele są pewni, że wbrew pozorom matura z matematyki nie jest nie do przejścia.
Jeżeli ktoś rzeczywiście chciał się przygotować, to mógł. Ponadto są zbiory dostępne zestawów zadań. Także nie ma problemu, żeby się nie przygotować, to chyba trzeba nie chcieć. Naprawdę ta matura, uważam, z matematyki jest przyjazna, bardziej niż tamta.
Łącznie z 33 zadaniami, w tym z trygonometrii, geometrii czy działaniami z wartościami bezwzględnymi musieli zmierzyć się dzisiejsi maturzyści. Jednak dla wielu zakres zadań nie był problemem.
Egzamin był prosty. No. Mam nadzieję, że się nigdzie nie walnąłem w jakichś głupich obliczeniach. A tak to nie był najtrudniejszy, jaki pisałem dotychczas.
Większość dało się zrobić, wystarczyło tam 2-3 razy może przeczytać i sprawa załatwiona.
Niektóre zadania były łatwe, niektóre trudne. Jeżeli umiało się postawić do wzoru, to nie było tak źle.
Stres także nie okazał się dominujący w dzisiejszym dniu.
Stresu nie, trochę był, trochę nie. Można było na luzie podejść do egzaminu. Nic trudnego mi się wydaje.
Jutrzejszy egzamin z języka obcego nowożytnego zamyka pisemne przedmioty obowiązkowe. Do 27 maja potrwają egzaminy z wybranych przedmiotów, których na tegorocznej maturze można wybrać łącznie 6.
A więcej o tegorocznych maturach w świecie wokół nas zaraz po informacjach. Od początku lat 90. 5 maja obchodzimy Międzynarodowy Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. To dzień, w którym wyrażany jest stanowczy sprzeciw dyskryminacji niepełnosprawnych w pracy, w urzędach oraz w życiu codziennym. I jak wygląda obecna sytuacja niepełnosprawnych? O przysłowiowych barierach Emilia Lehmann.
W ostatnich latach wiele zmieniło się w zakresie wspierania pomocy osobom niepełnosprawnym. Największy problem nadal stanowią bariery architektoniczne.
Mamy wiele urzędów dostosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych, już wiele banków, ośrodków zdrowia, innych miejsc użyteczności publicznej, sklepów, punktów usługowych posiada dostosowanie. Jednakże pomimo tego wiele jest jeszcze w tej materii do zrobienia.
Kolejnym problemem jest zbyt mała świadomość społeczeństwa na temat niepełnosprawności, jej rodzajów, ograniczeń i potrzeb. Zdaniem psychologa zbyt mało mówi się o seksualności osób niepełnosprawnych umysłowo.
Myślę, że wynika to z tego, by nie inicjować takich rozmów, które mogą pobudzać osoby upośledzone umysłowo do zainteresowania seksem. Często zapomina się o tym, że osoby upośledzone umysłowo mają takie samo prawo do korzystania z życia, szczęścia, jak i do korzystania ze swojej seksualności.
Niepełnosprawni mają takie same potrzeby jak każdy inny człowiek. Mają też talenty. Te mogą rozwijać na przykład w warsztatach terapii zajęciowej.
Są to pracownie malarskie, tkactwa, pracownie witrażu, pracownie kowalstwa artystycznego, pracownie ceramiczne.
Tu można uwierzyć w siebie i swoje możliwości, mówią niepełnosprawni. Maciej dzięki udziałowi w warsztatach zdał maturę i poszedł na studia. Dziś marzy o tym, by społeczeństwo traktowało go jak równego sobie.
Co sobie życzyć? Więcej chyba otwartości w stosunku do nas, osób na wózkach, do osób, którzy są niepełnosprawni. Więcej chyba takiej tolerancji, jak gdyby więcej akceptacji.
Akceptacji i tolerancji coraz częściej uczy się od najmłodszych lat. Powstaje coraz więcej klas integracyjnych. Taka już od kilku lat istnieje w szkole podstawowej w Somoninie.
Dzieci zdrowe, w cudzysłowie jeszcze raz podkreślam, uczą się od dzieci niepełnosprawnych, które mają różnego rodzaju dysfunkcje, tego, jak należy pokonywać trudności. Nie zauważamy żadnych różnic. Pomagają sobie wzajemnie.
Niepełnosprawnością nie można się zarazić, za to wiedza o niej może wiele zmienić. Niepełnosprawni to po prostu sprawni inaczej i o tym przede wszystkim należy pamiętać.
To są informacje w CSBTV. Zobaczmy, co jeszcze w naszym programie. O godności osób niepełnosprawnych rozmawiano też dzisiaj w Tczewie. Odbyła się coroczna impreza plenerowa na Starym Mieście. Ponad 70 uczniów wyrecytowało dzisiaj wiersze w języku kaszubskim. W Pucku odbyły się powiatowe eliminacje konkursu Rodno Młewa.
Dzisiejszy szczególny Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych miał swój uroczysty wymiar również na Kociewiu. Jak co roku Tczewskie Koło Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym zorganizowało cykliczną plenerową imprezę na Starym Mieście, gdzie oprócz miłej atmosfery i wspólnej zabawy dużą uwagę skupiono na problemie dyskryminacji osób niepełnosprawnych w społeczeństwie.
Obchodzony w całej Europie 5 maja Dzień Godności Osoby Niepełnosprawnej to jak co roku również dla Tczewa okazja do zorganizowania festynu, którego głównymi bohaterami są uczestnicy kociewskich warsztatów terapii zajęciowej, domów pomocy i ośrodków wychowawczych. Organizatorem tego święta jest Tczewskie Koło Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym.
My chcemy pokazać dzisiaj, w Dniu Święta Godności Osoby Niepełnosprawnej, że potrafimy nie tylko robić różne ciekawe rzeczy, ale też być pełnoprawnym twórcą kultury. I mam nadzieję, że dzięki naszym działaniom to Stare Miasto ożywi się dzisiaj i wszyscy będziemy mieli okazję do integracji.
Choć Konstytucja Polska wśród swych wielu praw i zasad gwarantuje równość wszystkich obywateli, to już w codziennym życiu można dostrzec przypadki dyskryminacji ludzi najczęściej dotkniętych najcięższym wśród niepełnosprawności upośledzeniem umysłowym.
W dniu dzisiejszym osoby niepełnosprawne mają możliwość zaprezentowania szerszemu gronu, głównie mieszkańców Tczewa i okolic, swoich umiejętności, czy to umiejętności wokalnych, jak tutaj zespoły, czy też umiejętności twórczych, które poprzez rękodzieła znajdujące się na tutejszym kiermaszu zaprezentują swoje dzieła, które można będzie też nabywać.
Nie inaczej było dzisiaj w Tczewie. Wśród wielu atrakcji na szczególną uwagę zasługiwał występ gwiazdy orkiestry Vita Activa z Gdańska, ale nie zabrakło też sztuki rękodzielniczej od ceramiki do wyrobów wikliniarskich. Miasto Tczew już od kilku lat współpracuje przy organizacji tego święta ze stowarzyszeniem.
Obecność stowarzyszenia jest nieprzypadkowa, dlatego że jest to partner naszego projektu unijnego dotyczącego rewitalizacji Starego Miasta, projektu dofinansowanego ze środków unijnych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. I bez względu na to, co będzie ze środkami unijnymi, również w przyszłości zamierzamy współpracować w ramach dofinansowania tego typu imprez ze środków miejskich poprzez granty.
Dzień Godności Osoby Niepełnosprawnej zaistniał więc po to, żeby uzmysłowić wszystkim, że osoby upośledzone są takimi samymi ludźmi jak my. Modne i przywołane już słowo rewitalizacja w tym przypadku oprócz Starego Miasta w Tczewie powinno odnosić się do czasem zdegradowanych umysłów nas wszystkich. Wiemy, że osoby upośledzone umysłowo tak samo jak wszyscy czują, kochają, bawią się, płaczą i cierpią. Wiemy, ale przynajmniej raz do roku powinniśmy tą wiedzę zrewitalizować.
Z roku na rok rośnie liczba uczestników powiatowego konkursu Rodny Mòwë w Pucku. Tym razem w szranki stanęło ponad 70 uczniów reprezentujących szkoły podstawowe, gimnazjalne i licealne z powiatu puckiego. Najpopularniejsza wśród wykonawców była poezja Jana Drzeżdżona.
Niewielka salka Biblioteki Powiatowej mieszczącej się w Muzeum Ziemi Puckiej z trudem mieściła uczestników tego konkursu, tak tych najmłodszych, jak i tych, którzy biorą w nim udział już od samego początku.
Co roku spodziewamy się tak naprawdę pięknych przeżyć związanych z osłuchaniem się, jakie bogactwo naszego regionu i bogactwo języka kaszubskiego w naszym regionie, bo Jastarnicy troszkę inaczej, Swarzewianie troszkę inaczej, Krokowa jeszcze inaczej.
Jednym z organizatorów Rodnej Mowy jest starosta pucki.
Czedës më sã jiscëlë nad tim ò to, że ta mòwa zadżinie, że niejedny Kaszëbi sromają sã gadac pò kaszëbskù. Ale przëszedł jiny wiater òd mòrza i Kaszëbi sami ùpòralë sã z tim i je corôz wicy lëdzy, co gôdają pò kaszëbskù.
Na pierwszy ogień poszli najmłodsi.
Przëszedł zajc do lesa, żebë jemù ògón przeszëł. Lës rzekł: Jô ce przeszëjã, ale...
Na drugim biegunie byli ci, którzy już nawet nie pamiętają, ile razy uczestniczyli w Rodnej Mowie.
Nie wiem, który, <laughs> ale występuję od zerówki w sumie na tym. I teraz jestem w drugim liceum.
I skąd takie zainteresowanie językiem kaszubskim? Bo mówisz na co dzień po kaszubsku?
Nie, ale nie wiem. Tak lubię po prostu tutaj występować.
Jan Drzéżdżón, Na rirotë. Frãce, zgnilë sã jeden, klepie tóna na òkno. Të bë mógł ju wstac, to je czas na rirotë.
Z wielką dumą starosta podkreśla, że ta różnorodność, która cechuje język kaszubski tu na Nordzie, jest matką sukcesów później w Chmielnie.
A òd lat wiém, że reprezentacjô młodzëżë kaszëbsczi, dzôtków kaszëbsczich do Chmielna wiedno bëła sztram i wiedno jima sã ùdôwało òtrzëmac brawa za bardzo dobri môl.
Duża liczba uczestników tegorocznego konkursu Rodnej Mowy jest dowodem na to, że moda na język kaszubski wbrew pesymistom nie maleje.
A my ze swojej strony również zachęcamy do poznawania języka kaszubskiego. W naszych informacjach to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Teraz zapraszam na pogodę i magazyn Świat wokół nas. Następne informacje już jutro o 18:00. Do zobaczenia.